Przyjechałyśmy tu z Płocka. Oczywiście nasza Wisła dzisiaj wygra mecz. Trzymamy za to kciuki.
Mamy taką nadzieję oczywiście.
Tak.
Tak. I pozdrawiamy wszystkich kibiców z Płocka.
Także kibicujemy zarówno PSG, jak i Wiśle. Oczywiście najbliższa sercu Wisła.
Tak.
Więc mamy nadzieję, że wygrają i pokonamy i to my będziemy dalej.
Wygramy, wygramy, wygramy!
Wygramy, wygramy, PSG pokonamy, pokonamy.
Graliśmy pierwszy mecz czterema bramkami w Płocku, ale mam nadzieję, że teraz będzie lepiej i powalczymy. Czy wygramy, czy przegramy, jesteśmy z drużyną zawsze.
Jest to dla nas bardzo ważne wydarzenie, bo walczymy o przejście dalej w rozgrywkach Ligi Mistrzów. Również przyjechaliśmy tutaj zobaczyć naszego zawodnika Kamila Syprzaka, który też jest z Płocka. Przyjechaliśmy się oczywiście też dobrze bawić, kibicować i zobaczyć to piękne miasto, jakim jest Paryż. Kibicujemy PSG i Wiśle Płock. Kochamy Was.
Myślę, że możemy być bardzo zadowoleni z tego dwumeczu, bo wykonaliśmy solidną pracę. Tym bardziej cieszy fakt awansu do kolejnej fazy, bo mogliśmy świętować kwalifikacje przed własną publicznością. Mecz był niezwykle zacięty, było dużo, dużo walki, ale myślę, że ostatecznie to my byliśmy troszeczkę lepiej przygotowani do tego spotkania. Chociaż Płock nie odstawiał ani kroku i myślę, że też zagrali dwa fantastyczne mecze, za co trzeba im serdecznie pogratulować. Kolejne mecze będą wyglądały równie fascynujące i równie, równie ciekawie. Zagramy przeciwko Barcelonie i już nie możemy się doczekać tych meczy.
Nie jesteśmy zadowoleni, ponieważ przegraliśmy mecz, ale ja myślę, że innej strony musimy być zadowoleni. Ja myślę, że dzisiaj różnica z PSG nie był tylko individual quality, no? Tylko ja myślę, że drużyna walczy 60 minut i pracujemy dalej. Dwa razy jesteśmy w Liga Mistrzów i dwa razy jesteśmy w najlepsze 12 drużyna. I to nie jest łatwe, no? To jest bardzo, bardzo trudne.
Co mogę pierwszy rzecz z Kamilem jest grać bardzo ciężkie. On jest <laughs> większy od mnie i nie wiem, bardzo ciężkie, ale daliśmy wszystko od siebie, da zrobimy pracę do niego. A co myślę dla mecz dzisiaj, myślę, że byliśmy bardzo dobrzy. Nie wiem, mieliśmy, nie wiem, 5-6 minut, gdzie w ataku nie byliśmy dobrzy, ale myślę, że daliśmy wszystko od siebie w tym meczu i nie wiem, dzisiaj Paris był lepiej team i to jest to.